Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta i dzisiaj pokażę wam mm, stary spawn, tak. Czemu zmienili spawna na nowego? No, dzisiaj się dowiecie. Więc tak, jak to trzeba zrobić? Bierzemy najpierw tu dźwignię. Tak, tu, tu, tu. Okej, pyk, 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 dobra. O nie, pajęczyny! Why? Tell me why? Kornik tam, hehe. Jest.
Dobra, to a zapraszasz teraz?
Znaczy nie, bo ja pokażę na odcinku, później cię zaproszę i ci pokażę. Dobra, wchodzimy tutaj. Tutaj mamy taki jakby kubełek wody, tak? I trzeba te... I teraz patrzcie, jak to wygląda. Idziecie do góry. Wchodzimy, wchodzimy, tutaj biegniemy teraz po schodach. I jak widać, tutaj mamy takie samo wiaderko. Przekręcamy je tak. Idziemy na dół. Idziemy tutaj do tych drzwi. Wchodzimy tutaj, otwarły nam się. Mamy przycisk, klikamy. Ta woda się opuszcza. Idziemy teraz tutaj, wychodzimy. Jak widać, fontanna już nie ma w sobie wody. Biegniemy tak, tak, tak. I tutaj mamy dźwignię. Ciągniemy ją i otwiera nam się przejście. Oto nasz stary spawn. Tak to wygląda.
No.
I dlatego zmienili spawn.
A mam pytanie tego, mam pytanie.
No.
Będziesz robić, to jest taki krótki odcinek, czy dołożysz do tego elytrę po prostu?
Nie, nie, to taki krótki.
Aha.
A człowieku, tutaj naprawdę to jest, powiem, że tak porozwalane, mechanizmy nie działają.
A ja właśnie tam przeszłem, wiesz, tam jest ten nether, no nie? I tam właśnie widziałem za kratami tego starego spawna, ale nie wiedziałem, czy tam się da wejść.
No. No. Ja tutaj, jak widać, no tak on wygląda, jest naprawdę no, zniszczony, tak. No nie, <laughs> nie jest, nie jest bardzo, nie jest.
Szkoda, a ja lubiałem tego spawna, powiem szczerze.
Tak to wygląda, tutaj jest dupa.
No ale lepszy moim zdaniem jest ten nowy.
Tutaj możemy wyjść, jak widać, i możemy otworzyć sobie drzwi. No, więc to doprowadziło to. Więc to tyle w tym odcinku, jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich easter eggów na naszym spawnie, nie, napiszcie w komentarzu. Więc na przykład czy ze zbroją, czy z główkami, więc na razie, cześć, hej.
No.